To 50 milionów, w tym 40 z Unii Europejskiej. Więc olbrzymie pieniądze i te olbrzymie pieniądze cieszymy się, że trafiły właśnie tutaj, przede wszystkim do nas, do gminy Małkinia i do sąsiedniej gminy. Proszę Państwa, ja myślę, że najważniejsze, aby ta inwestycja była jak najdłużej dobra pod względem technicznym i jak najlepiej Państwu służyła wszystkim, którzy zechcecie po niej podróżować. Dziękuję bardzo.
Dzisiejsza uroczystość to taki świetny przykład, że marzenia się spełniają. Ja pamiętam, jak pierwszy raz rozmawialiśmy na temat tej drogi i przyznaję szczerze, że największym problemem to była dokumentacja, bo przykładaliśmy się do tej drogi kilka razy, a prawda jest taka, że z dokumentacją były problemy. I dzisiaj już jesteśmy po realizacji i oczywiście pani wójt już w międzyczasie omawiała następne inwestycje, które chciałaby tutaj, żeby zaistniały, ale prawda jest taka, że krok po kroku realizujemy te wszystkie nasze założenia, które właśnie są związane z drogami wojewódzkimi. Szanowni Państwo, ja tutaj z tego miejsca muszę powiedzieć bardzo ważną rzecz. Wspólnie, razem nam się to udało. To nie jest tak, że tylko samorządowi województwa, to jest również państwa zasługa, bo to samorządowcy z tego terenu, zarówno z Małkini, jak i z Kosowa, z Sokołowa i z tych tutaj terenów, po prostu zwyczajnie cały czas monitorowali, że ta droga jest potrzebna. My oczywiście tutaj też podziękowania w stronę radnych wojewódzkich, bo przecież trzeba było znaleźć na to środki. Tak, faktycznie. Jest to inwestycja ze środków unijnych. Jest to inwestycja 1,14 85, czyli 85% z budżetu Unii Europejskiej, 14% z budżetu państwa, 1% z budżetu województwa. Można robić takie inwestycje właśnie dzięki środkom unijnym. Kochani, żeby nie przedłużać, ja wszystkim Państwu dziękuję, bo to jest wszystkich nas, jak tutaj stoimy, radość i wszystkich nasz ciężka praca. Ja mam nadzieję, że wszystkie następne marzenia z taką samą determinacją będziemy realizować. Życzę wszystkim, którzy będą z tej drogi korzystali, aby ta droga była po prostu zwyczajnie bezpieczna. Wszystkiego najlepszego. Proszę bardzo.
Łapiemy.
Poczekaj, poczekaj, jakoś trzeba by było... Czekajcie, tak? Nie, czerwony chyba. Słuchajcie, otwórz.
Czerwonego zaczynamy.
Dobra, Ania.
Łapiemy.
3, 4.
Proszę.
Przytuliście.
Droga to szlak, który łączy ludzi, a im lepsza droga, tym bardziej może służyć komunikacji społecznej. Dzięki Bogu, że coś takiego się dzieje, że te drogi są budowane, otwierane, abyśmy w sposób jak najbardziej bezpieczny nimi podróżowali.